Choć zmienił się sposób odbierania odpadów i przede wszystkim zasady płatności za śmieci, to problem dzikich wysypisk nie zniknął. Zgodnie z nowymi przepisami, bez względu na ilość oddawanych odpadów komunalnych, wysokość podatku śmieciowego jest ta sama. Zależy ona od liczby mieszkańców.
Nie limitujemy też ilości tych odpadów, więc tutaj to też nie ma znaczenia na wysokość opłaty. Ta opłata jest uzależniona wyłącznie od liczby osób, które daną nieruchomość zamieszkują.
Przyzwyczajenia pozostały, bo jak wynika z informacji Wydziału Ochrony Środowiska Chrzanowskiego Magistratu, dzikie wysypiska wciąż powstają. W ubiegłym roku na terenie gminy było ich 27, w tym roku jest podobnie, choć zaszły pewne zmiany.
W stosunku do lat poprzednich w 2014 roku zaobserwowaliśmy inny charakter odpadów, który się pojawia. Więcej mamy po prostu gruzu budowlanego, takich odpadów pochodzących z remontów sprzętu elektronicznego niż takich typowych odpadów komunalnych w workach.
Tylko od początku tego roku miasto odnotowało 30 interwencji w tej sprawie. Jeżeli śmieci są na terenie prywatnym, wówczas gmina wysyła do właściciela pismo z prośbą o posprzątanie terenu. Często wyrzucający odpady doskonale zdają sobie jednak sprawę, że teren jest gminny i mimo zakazów pozostawiają tam śmieci. Dlaczego? Zdaniem szefa ZMGK w dużej mierze wynika to ze złych nawyków.
Przede wszystkim przyzwyczajenie, nie wiem, jakaś taka wygoda, no i przede wszystkim brak odpowiedzialności. Nie boję się takiego stwierdzenia, bo to jest nierozsądne, zwłaszcza że dzisiaj prawie każdy rodzaj odpadów zabieramy niemalże spod domu. Jest nieliczna grupa odpadów, które można oddać, ale trzeba troszeczkę aktywności do tego. Więc no, tak jak pani sama powiedziała, no teoretycznie dzisiaj to się już w żaden sposób nie opłaca, więc to, co się dzieje, to myślę, że to jest tylko kwestia przyzwyczajenia i będzie niestety musiało dużo czasu upłynąć, zanim w taki inny tryb myślenia o odpadach wszyscy się przestawimy.
Wraz z nadejściem wiosny miasto rozpoczęło sprzątanie dzikich wysypisk. W dużej mierze dzieje się to przy współpracy z Powiatowym Urzędem Pracy w ramach tzw. prac społeczno-użytecznych.
Bezrobotni sprzątają, tak jak powiedziałam, sprzątają całe pasy drogowe, czyli jeżeli przechodzą wzdłuż torów kolejowych, to bez względu na własności sprzątają całe pasy. Inaczej niż zadania, które my bezpośrednio realizujemy w ramach dzikich wysypisk, bo to robimy tylko i wyłącznie na gruntach stanowiących własność gminy.
Na usuwanie nieczystości gmina Chrzanów co roku wydaje po kilkadziesiąt tysięcy złotych. Tymczasem te pieniądze mogłyby być wykorzystane znacznie lepiej, gdyby wszyscy stosowali się do przepisów. Najwyraźniej potrzeba czasu albo ostrzejszych kar, by ten proceder bardziej zminimalizować.